Ogień, ogień na metę. Hop, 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 hop. Gaz, Mikuś.
Dogma, Pinarello Dogma rower.
Pięknie, gaz, gaz.
Tak?
Pinarello Dogma rower.
Dogma znany. Nie ma siły dziewczynka.
Lecisz, lecisz, Anielka, lecisz, brawo!
Czekaj. Tam nie Wiciu tam, nie Wiciu tam?
Nie, nie.
Super! Brawo, Niunia, brawo, pięknie.
Idzie, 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 pięknie idzie, patrz. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Hop, hop, hop i przełożenie. Dobrze, wygląda.
Jedziesz, jedziesz, Anielka, brawo, brawo!
I na rowerze Przemka.
Spokojnie, dawaj, dawaj.
Rower Przemka.
Nie ma przebacz, nie ma przebacz, nie ma przebacz. Rower Przemka. Idzie i też daje radę. Trek złoty, złoty trek. Wiciu, Wiciu.
Wiciu.
Wiciu, Wiciu.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Pięknie, Wiciu, trzymaj tą linię. Tak, tak, Wiciu.
I teraz zawrotka.
I tak, zawrotka, przełożenie, Wiciu.
Ciasno, ciasno i gaz.
I już gaz, i już gaz, Wiciu. Super.
Końcówka! Dawaj, jeszcze dwie osoby masz przed sobą bliziutko. Mięciutko. Zobacz, dawaj! Droga!